Hej, owo, z tej strony Sanitariusz, witam was w kolejnym odcinku serii skribbl.io, a dzisiaj ze mną jest Skurcz, Gabor i eybi.
Hej, hej!
Hello there.
Wiedzieliście, że jak się świeci latarką w kamerkę, to się psuje matryca? O, ała, zepsułem matrycę.
Brawo.
Ja sobie muszę jakoś dziwnie oświetlać mordę, bo mam ciemno w pokoju, bo mi się softbox zepsuł.
No.
Wcale nie nagrywamy tego drugi raz z powodu, że wywaliliśmy Eybiego.
Ktoś wcisnął woteki.
<laughs>
Co? A ja też dam łapkę w górę, wy też czaty możecie.
Co to jest?
Układ równań.
Co?
Myszka klawiaturowa?
No to jest, no.
No. Ku Klux Klan. Przepraszam. To jest moje naganne zachowanie.
Boom! Ha!
Ja nie wiem.
Ale lamusy z was są, po prostu.
No, <laughs> lamusy straszne, nie?
Co?
No w ogóle, kurde, nikt z was nie wychodzi, kurde, z domu, przez to nic nie wiecie, lamuski.
No.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
No nieźle, kurde.
Z domu nie wychodzicie po prostu.
Zamknęli mnie w piwnicy i nagrywam głupie filmiki na YouTube'a.
Dokładnie.
Może...
Śpisz na dworze.
Really?
Really, nigga.
No, no co, no.
It's my nigga.
Nie no, w sensie nice, w sensie dobrze, chill, chill, chill.
No dobrze narysowałem, <laughs> uważam.
No to mówię, no dobrze. No.
No. No ale nie umiecie zgadywać.
A.
<laughs>
Wolę, ej, ja zawsze wolałem koszykówkę i siatkówkę.
A ja lubię koszykówkę
Ręczna the best.
Ręczna też jest spoko.
akurat, ale to raz.
Co?
Nie, to nie są brzygi.
Gówno?
Co?
<laughs>
Gówno!
O.
4 litery, gówno!
Proszę nie używać brzydkich słów powszechnie uznawanych za wulgarne.
Co to ma być?
Kurde. Co to jest? Ketchup.
Ketchup, ty wyglądasz jak taki ketchup.
Co?
<laughs> Co to jest?
Ej, goddammit, was ist das?
Nie mam pojęcia.
Pizza?
Pizza.
Napisałem pizzę właśnie.
Pizza, pizza, pizza.
Nie no, tak cztero...
<laughs> O co chodzi?
Dawn.
No, wygląda jak jakiś układ pokarmowy, kurde.
Właśnie jak taki żołądek po dobrym zachirze, co nie?
No.
No, Zachirek, no najlepiej.
<laughs> Nie!
Co to jest w ogóle?
Wawa?
Baba.
Dirt.
Jakaś ziemia, kurde.
To jest Minecraft. Już wam mogę powiedzieć.
Minecraft?
No Minecraft to jest. No to na dole są diamenty, a najważniejsza rzecz jest na dole. No brawo.
Okej.
Co?
<laughs>
<laughs>
Napisałem Wawa i było blisko, więc już się zastanawiałem.
Kopie i diamenty. To jest 1, 2 i 3 diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty.
Czy to jest...
Nie wiem.
Czy to jest...
Lawa.
Lawa, Boże.
Dostałem bana?
Dostałeś ban.
Dokładnie.
<laughs> Pięknie.
O Boże.
Chewy.
O Jezus, to będzie trudne.
Choose. Choose.
Dobra, spróbujmy.
Mm.
Ja lubię trudne.
We have choose.
<laughs> Ja lubię trudne. <laughs>
Co?
Sanitariusz? <laughs>
Czemu to jest dziób?
Ale ktoś jest tu przerażony.
Co chodzi?
Co on ma na twarzy, jakby ktoś mu za przeproszeniem, kurde, długopis powbijał kilka razy, kilkanaście razy. Jak to ma być zaraz, to...
No pomyślcie, co to może być?
Nie wiem.
W sensie, daj jakąś wskazówkę.
No, co się ma na ryju? Co rośnie każdemu facetowi?
No zaraz.
No broda.
Oprócz... No, broda. A co to jest?
Kolarka.
No. A co to jest?
BUM! Co?
Co?
A co to jest?
Lustro. Nie, nie lustro.
Mogę dać, nie wiem, ten.
Nie.
No już powinniście, już, powoli. Dobrze, Skurcz, dobrze, eybi.
Jest.
Co?
Ale to nie jest <laughs> dobry krem do goleni.
No i co mówi?
No ty downie!
A przepraszam, ale on nie zrozumiał, spokojnie.
A, co?
<laughs> Nie zrozum.
Co się stało?
Sani.
No ja to powiedziałem!
Krem do golenia, co? Ja kurde, serio?
Powiedziałem kurde na głos, a ten jeszcze nie skumał.
Ale no ładnie narysowałem.
Co to było?
No ale to nie jest krem do goleni.
Nivea.
Oj,
Nie no, Nivea, no.
Co to za reklama?
to może być trudne, to może być trudne, od razu ostrzegam, to może być trudne.
Ja się nie zgadzam. Dislike.
<laughs>
Nie wiem, jak to coś narysować. Będzie tak. Coś.
Co?
Banan inaczej.
Pan, co?
Sani?
<laughs>
No.
Czekaj, czy to jest...
Nie, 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 nie.
Właśnie też coś z koniami mi wyszło, Sani, wiesz?
No.
Nie, to w ogóle nie jest z koniami związane.
To jest jakaś krowa.
To jest diamentowa zbroja do Minecrafta dla koni.
Tak. <laughs> Dokładnie.
Albo jak to... Co?
No. Powiedziałem, że to z końmi nie jest związane w ogóle.
No dobra, ale ktoś z krową.
Wiem, co to jest.
Co?
No co? Dobrze.
Co?
Co?
Jak będzie ostatnie 10 sekund, to ci eybi podpowiem, okej?
Ej, aha, dzięki.
No bo eybi będzie wiedział, o co chodzi. Ty nie będziesz wiedział, to znaczy powiem to na głos, no wiesz, no. Marika to bardzo lubi.
O Boże. Tylko...
No Marika to uwielbia.
<laughs>
Co? Co to jest tej?
Marika, jeżeli to oglądasz, gorąco cię pozdrawiamy.
Ejowo.
Krowi dzwonek!
Ale tak sobie pomyślałem tylko, że ona właśnie tak...
Co? Krowi
Zapomniałem
Ona zawsze to
dzwonek?
tej nazwy.
pisze.
Serio?
Zapomniałem tej nazwy.
O co chodzi tej?
Dobre, masno ni.
Masno, masno.
No dobra, to jest...
No dobra, wystarczy tak, no. No to już. <laughs>
Co?
No wystarczy tyle, no nic więcej
Mateusz!
Aha! Co?
nic dodać, nic ująć.
Nic dodać, nic ująć.
Co kurczę, TS, o co chodzi?
Cicho, cicho, cicho. Jak będzie 10 sekund, panowie, standardowo.
Ale o co chodzi? W sensie jakieś podpowiedzi jeszcze coś.
No właśnie, nie to.
No za 10, jak 2, 1. Coś jest lepsze od innego.
Serio?
Mhm.
<laughs> Jak ja was kurczę.
A Discord to przecież coś, to coś znaczy na tym po angielsku. To chyba jest rozłam, coś takiego, wyniszczany.
O Boże. Tum, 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 tum. Do tej muzyki się dostosujcie. Tum, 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 tum.
<laughs> Zmieszany!
Nie wiem.
Tum, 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 tum.
Skurcz wygrał. Co?
Tum, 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 tum.
Co to jest?
Sani, bo copyrighty wskoczył.
No.
Co to jest?
Nie mam pojęcia.
No jestem pierwszy, kozak.
Tum. Było w bajce, oglądaliście kiedyś Mulan?
Ta, oglądałem.
Nie.
No to jest kurczę chyba jedna z budowli, która jest.
Czekaj, co? Że co? Że co oglądaliśmy?
I napadli na nią Hunowie i udało im się ze przeproszeniem rozwalić.
Nie oglądałem. Nie wiem.
Tum, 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 tum.
Co? Znaczy to jest albo mur, albo las. Nie no, mur.
Tum, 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 tum. Dobrze, Jebi.
<laughs>
Nie wiem.
Co?
Chinese?
Zwróćcie uwagę na to C na początku.
Dobrze, Gabciu. <laughs>
<laughs> Dobrze, nice panowie,
Dobrze.
Chiński.
gratki.
My
Ta muzyka mi się z Chinami skojarzyła, no.
Dobra, tutaj będzie dużo opierania się na mojej tej i trochę taki fajny żarcik.
apologize.
Musicie się opierać na tym, co będę do was mówił.
Co?
M.
Nie wiem.
Co to za plankton, czy jak?
M.
SpongeBoba? SCP-173, ale owłosiony?
Na razie tutaj nic nie mówisz.
No, co to może być? I kto to w ogóle jest? Zacznijmy od tego, kto to jest?
Magda Gessler.
No, kto to... No, trochę związane, no, a kim jest Magda Gessler? No.
No kucharką.
Bardziej ogólnie.
Dobra.
<laughs>
Masakra, co?
Czemu? Jak wy to zgadliście?
Jest, okej.
Normalnie.
Tum, tururum, tum, tururum, tum, tururum.
Ale Boże, ja chciałem inaczej to powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że... Bo ja chciałem narysować kobietę i taki śmieszny żart, że kobieta i ten...
O nie.
Wystarczyło narysować Magdę Gessler rzucając tą talerzami.
Marika, ja bym mu coś zrobił.
Co? O co chodzi? Ja nie wiem.
Cicho. No co to może być, no?
No.
No co to jest?
Masterchef?
No, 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 kutas.
Nie.
O nie, i powiedział.
Co nie?
I da monetyzację.
Jak mi demotyzacja, jak
Przepraszam.
I chuj.
mogłeś. Bo ja w końcu.
I monetyzację chuj strzeli.
No jak mogłeś, kurde, ja to wypipuję wszystko, nie?
No i chuj.
No eybi, ogarnij dupę.
Dobrze, przepraszam. Przebiłem ci rękę.
<laughs>
Skala. Skaza.
Nie, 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 nie.
Kanał. O my chyb...
Nie, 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 to jest jako 0. Tutaj to jest 0.
A0.
0 M N P M.
No jak to nie?
Upadek Cesarstwa Rzymskiego, no jak to w ogóle?
Co ty piszesz?
Kurde.
Co?
Jaki spadek jest?
Wysoki, niski.
Chociaż mogłem chociaż czekaj, nie piszcie nic. Ja jak będzie 10 sekund, to wam podpowiem. Mam już pomysł, jak to podpowiedzieć.
Ale easy.
Bo...
To jest easy, no.
No znaczy ja wiem, że to jest coś z wysokością albo ten...
Gardło, tyle powiem. <laughs>
Nie wiem,
Co?
Oj, czasem się mówi, że masz jakie gardło.
nie wiem.
W
No
Głębokie.
sensie...
właśnie.
Głębokość, no oczywiście, że głębokość.
Taki utwór Seksmasterki był.
Głęboki, ja pierniczę, serio. I to gardło to już w ogóle to takie odniesienia zrobić to są, że w ogóle.
No ale nikt tego nie sprawdzi. To...
A jasne, <laughs> eybi już się martwi.
Nikt tego nie jest w stanie sprawdzić.
Wotek kick proponuje. <laughs>
Boże, jak to tak wygląda.
Dobra, wiem co to jest.
Jest!
Co tak?
Żółwik, kurde, gapcio.
Nice, sani, dobrze.
Dobrze, gitek.
Nie wskakuję na pierwsze.
Kwiata narysowałem zamiast...
10 punktów więcej niż eybi.
A niech was.
A on ty kurde.
Biorę cię, stary, na pyrkę.
No nie, jak tak wygrasz, kurde, o 10 punktów, to jest nic.
Guma tu, guma tam, ja na gumie się najlepiej znam.
Panowie, panowie.
Nie, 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 nie kikujcie, nie kikujcie.
No chyba ci pachy swędzą, maybe.
Nie, nie kikujcie, panowie.
Jeby, w sensie ten...
No nie.
Jeszcze gdyby on był pierwszy, ale jest ostatni.
Co? Ty oszukańcy.
Po co się znęcać? <laughs> Dobra, ty tam rysuj, sani, rysuj. <laughs>
Tum, tum, tum.
Podpowiem wam potem.
Co? Krzyżacy atakują.
Żacy. O nie, memy mi się wczoraj się przypomniały. <laughs> Oddaj w końcu to pomoże, pamiętasz, Gabor?
Pamiętam. <laughs> Jest.
Co?
Ja nie wiem.
Zaraz wam podpowiem.
Ja się nie odzywam, Sani działaj.
Ja nie wiem. Maybe?
No.
Wiesz, co można zrobić.
Nie, nie kikujcie, no halo!
No elo, ej, nie robimy takich rzeczy.
Nie, nie, tak się nie robi, no.
Kurde, środek odcinka.
Kurde, skurcz, ogarnij.
Tak się nie robi.
Ale końcówka już jest, bo zostałem tylko ty i ja do rysowania i koniec będzie.
No.
Ale
Ale tak się nie robi, no.
I tak byś był trzeci.
dobra, ale nie robimy takich rzeczy, no Gabor. No w sensie, ej, skurcz.
No i tak byś był trzeci ten, skurcz.
To fajna podpowiedź, Sani.
No to co to jest? To nic nie powiedziałeś, no.
To fajna podpowiedź.
No piramida to jest, nie?
A, to super!
<laughs>
Aha.
<laughs> 3 sekundy zostały.
<laughs> Dobrze,
No
Aha.
dobrze, Sani!
piramida to jest, nie?
Aha.
No nieźle.
Dobrze, jedziemy.
Boże, no. No piramida to jest, nie?
O biedny, jaki biedny eybi.
<laughs> No nie wierzę, no kurwa.
No.
No, tak, sekunda. No piramida to jest, nie?
Dobra, słuchajcie.
O Boże.
Sani, ty powinieneś to bardzo dobrze zgadnąć. Tak mi się wydaje. To teraz tak, to idzie tak.
Panowie, to teraz może jakiś pakcik?
Wypierdalaj, skurcz.
<laughs> Oj, oj, oj. No i my kolejne ograniczenia
Ej, no kurde, ej, to no proszę takich rzeczy nie robić.
No przepraszam.
wiekowe.
Ej, no kurde, weź skurcz ogarnij.
Skurczu gać.
No, jeszcze nie wiecie. O. I teraz jeszcze mogę wam coś takiego narysować. O. No, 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 Sani dobrze główkuje. Sani dobrze główkuje bardzo.
No.
Sani dobrze główkuje, no co to może być, no. O, skurczu, synu. I tu jest takie coś. I o niego chodzi.
<laughs> Kim on jest?
Kim on jest?
To trochę
Aha, <laughs> dobra.
O, gitara.
Nie no, tak się zastanawiam, kurczę. Mój donator, pozdrawiam.
No ale też kurde.
I czyżbym zakończył ten odcinek z pierwszym miejscem?
<laughs>
Nie.
Tak.
Mało miasteczkowy jak podsiadło.
Dokładnie.
O nie.
No nie, dobra, skurcz to dislike i vote kick, pamiętajmy. <laughs>
Czy to jest wykres moich subskrypcji przez ten miesiąc?
No. To, że tak idzie do góry?
Mhm.
<laughs>
Czy raczej, czy to w dół?
A, bo wykresy z lewej się do prawej pisz.
Czy
No, to ty nie powiesz.
Znaczy...
z lewej do prawej.
Ej, pod koniec rundy proszę vote kick.
Z prawej do lewej czytaj. To jest... Inaczej można właśnie to określić jako kąt chyba, nie?
<laughs>
Co?
Podsiadło. Co?
Ten znaczek oznacza kąt, jakby co.
No wiem.
Eybi, wiesz co robić. Do it.
Nie, tak się nie robi.
Nie!
No teraz nie, ale jak mnie trzeba było, to był cwany.
Nie klikać tego.
Co za lamus.
Ja nigdy nikogo nie skikowałem.
Ale to było poza odcinkiem, no.
Ja nikogo nie skikowałem, o co wam chodzi.
Właśnie, jakby nic nie klikał nigdy.
No, ja nigdy nie skiknąłem. Ja tu jestem przyjaźnie nastawiony.
Podpowiem wam pierwszą...
No mamy pierwszą literę już.
No.
To druga litera.
No.
Co?
Lewy górny róg.
Nie mam pojęcia.
Czyżbym
Coś jest pod kątem ileś stopni. Nachylone!
Co? Nie, nie gadaj, że zgadnie!
<laughs> No nie, ale i tak nie wygrałem, no.
Nie, dobra. I Gabor kończy ten odcinek z pierwszym miejscem.
No nie. Dobra, to strzała.
Strzała!
Dobra.
Bye bye.
Dzięki za oglądanie. Cześć, cześć!